Cześć! Niedługo mamy Dzień Ojca i specjalnie z okazji tego dnia mamy dla Was fajną ofertę. Przedstawimy Wam kilka produktów, które idealnie zdadzą się na prezent. No i do każdego takiego zamówienia dołączymy taką fajną podkładkę z grawerem. Najlepszym tatą na świecie jesteś Ty. Więc jeżeli chcesz, to sprawdź naszą ofertę. Ostatnią naszą propozycją będą klucze. Dla świeżego taty mamy taki, dla doświadczonego taty mamy taki, a dla prawdziwego ojca mamy taki. Więc jeżeli chcesz sprawdzić naszą ofertę, wszystkie informacje znajdziesz w linku poniżej. Cześć!